Taki trening, jaki zrobimy teraz, możemy nazwać żabki. Jest taki słodziutki, ale super oddziałujący na całą sylwetkę. To zaczynamy żabki. Chodźcie. Robimy przysiad na piętach. Łapiemy za kostki. Pamiętacie? Raz, dwa, z podstawówki. Pięć, sześć, siedem, osiem. Zatrzymaj się, pogłębiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze cztery, trzy, dwa i wyskok. Hopa! Odwracamy się. Przysiad pomału, pomału, pomału. Czujemy mięśnie. Łapiemy za kostki i osiem kroków. Jak żabki, jak kaczki. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zatrzymaj się na dole. Pulsuj. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i wyskok. Odwracamy się. Pomału schodzimy na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Biodra do tyłu. Łapiemy za kostki i maszerujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ręce przed siebie, pulsujemy. Ciężar ciała na piętach. Jeszcze cztery, trzy, dwa i wybicie. Hopa! Super, czujecie? Ja już czuję. Pomału schodzimy na dół. Jeszcze dwa. Raz robimy przejścia i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce przed siebie i pulsujemy. Siedem, sześć, pięć, cztery, biodra nisko, dwa i wyskok. Hopa! O, ja już czuję. Mocno. Pomału schodzimy na dół. Biodra do tyłu, brzuch wciągnięty. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Łapiemy za kostki. I osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Pulsuj. Osiem, siedem, super. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyskok. Przyciągnij prawą piętę do pośladka. Trochę trzeba rozciągnąć czworogłowe uda, które mocno popracowały. Kolana obok siebie. Złap oddech, złap równowagę. Stojąc na jednej nodze cały czas trenujemy mięśnie stabilizujące. Opuść nogę. Przyciągnij drugą piętę do pośladka. Kolana obok siebie, biodra wypchnij do przodu. Poczuj mocne rozciąganie przedniej strony ud. Wyciągnij ramię. Cztery, trzy, dwa, jeden. I możemy pobiec, tym samym kończąc trening.